Zapraszamy na północne obrzeża Krakowa, pełne zieleni i pięknych krajobrazów, gdzie powstaje osiedle Wąwozowa. W sąsiedztwie osiedla znajdują się niewysokie, kameralne budynki w zabudowie jednorodzinnej. Osiedle położone jest na uboczu, dzięki czemu natężenie ruchu samochodowego jest niewielkie, a malownicze krajobrazy sprzyjają spacerom oraz uprawianiu sportu. Osiedle Wąwozowa to nie tylko miejsce przyjazne ludziom, ale również waszym pupilom. Na terenie zlokalizowany będzie mały park z alejką spacerową i ławeczkami, dostępny wyłącznie dla jego mieszkańców. Położenie osiedla Wąwozowa sprawia, iż zarówno dojazd do centrum Krakowa, jak i powrót do domu jest szybki i bezproblemowy.